Jeżeli chodzi o symptomy, to one są symptomy, czyli reakcje organizmu, reakcje umysłu na odstawienie jedzenia. Jest ich wiele, jest ich kilkadziesiąt i one bardzo indywidualnie zależą od człowieka. One są na początku przez pierwsze kilkanaście dni, kilka tygodni takie same jak te, które występują podczas postów leczniczych. Kiedy odstawia się jedzenie, to też ilość symptomów i ich natężenie zależy od tego, jak bardzo zanieczyszczony organizm człowieka był związkami chemicznymi, które on spożywał w wodzie, w pokarmie, w powietrzu, którym oddychał. Dlatego, że organizm, kiedy odstawia się jedzenie, przełącza się automatycznie, natychmiast na proces oczyszczania. Proces oczyszczania, którego celem jest wyrzucenie z ciała wszystko to, co jest mu niepotrzebne, co mu szkodzi. Proces oczyszczania jest pierwszym krokiem ku temu, żeby przywrócić organizm człowieka do jego stanu idealnego. Więc następują tak zwane symptomy, które są ja bym powiedział, że wszystkie są nieprzyjemne. Jednym z takich bardzo popularnych to jest ból głowy, zawroty głowy, oczywiście poczucie głodu, poczucie suchości, swędzenia, wysypka, gorączka. Jest tego dużo. To jest temat na kilka godzin opowiadania, na całe seminarium. I to też jest bardzo indywidualne. Od osób takich, które zupełnie nic nie czują, doskonale się czują przez cały czas, do osób takich, które prawie że tracą świadomość, mdleją, prawie że umierają. To jest bardzo indywidualne przejście dla każdego. Niemniej większość osób jednak ma różnego rodzaju symptomy spowodowane oczyszczaniem, a jeżeli ten post trwa dłużej, to symptomy są spowodowane tym, że narządy wewnętrzne człowieka są modyfikowane. To znaczy zmieniają się trochę. Między innymi kurczą się żołądek, jelita, co powoduje, że przepływ krwi staje się inny, przepływ tlenu staje się inny, mięśnie zaczynają inaczej pracować, powoduje to bóle. Są to procesy też bardzo indywidualne, między innymi zależne od tego, ile tłuszczu ma w sobie człowiek i od tego, jaką dietę poprzednio miał. I tutaj każdy przypadek będzie innym przypadkiem i do opisania takiego ogólnego, to lepiej nie robić takiego opisu ogólnego, bo ludzie mogą się sugerować, a lepiej zająć się każdą osobą osobno, indywidualnie i wtedy można powiedzieć, co się dzieje i co robić, żeby mniej cierpieć z tego powodu.